Jeżeli masz iPhone'a, to musisz to wiedzieć, nagrywając wideo. Żeby uzyskać nieco ciekawszy efekt nagrań, masz w swoim telefonie tryb filmowy. Kiedy go przełączysz, automatycznie zaczyna on rozmazywać tło, a wyostrzać obiekty na pierwszym planie. Taki tryb się sprawdza zarówno w momencie, kiedy nagrywasz osoby, jak i też przedmioty. Tak jak widzisz na tym wideo, mamy rozmazane tło, a to, co jest na pierwszym planie, jest wyostrzone. Tutaj mogę oczywiście regulować też tą ostrością podczas nagrywania, zmieniając sobie, klikając na odpowiedni element, który chcę wyostrzyć, albo zatrzymując na tym i po prostu mogę zmieniać kadr. On utrzymuje mi ten obiekt cały czas w ostrości. Mogę jeszcze dodatkowo, przytrzymując ekran w danym punkcie, zablokować tą ostrość tak, żeby w ogóle jej nie przełączał, albo po prostu ją zwolnić, tak żeby telefon sam decydował, który kadr w obiekcie chce mieć wyostrzony. Ale to nie koniec. Jeżeli wejdziesz sobie w ustawienia tego wideo w edycji, to tutaj na timeline na dole w tych żółtych kropkach zobaczysz te miejsca, w których zmieniała się ostrość obrazu, także przeskakiwała nam ostrość, widzisz, z jednego punktu na drugi. I tutaj w tym miejscu również masz pełną edycję tych miejsc, które chcesz mieć wyostrzone. Jeżeli było na pierwszym planie wyostrzone to, co jest teraz widoczne, czyli nasz obiektyw, to my sobie na tym etapie możemy zmienić tą ostrość i wyostrzyć sobie to, co jest na planie drugim, czyli z tyłu. W tym momencie masz ostrość ustawioną w innym miejscu niż to zostało nagrane, także masz tutaj pełną edycję zabawy z tą ostrością, obojętnie w jaki sposób zostało zarejestrowane wideo, ty możesz w dalszym ciągu później tą ostrość zmieniać i przełączać się na dane elementy, które chcesz mieć akurat jednak bardziej ostre. Daj znać, czy używasz tego trybu i obserwuj po więcej.